Witam wszystkich, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo trochę wieje. Mamy tutaj piękny widok, czyli rzepak. Jest to w sumie ostatni odcinek z GS-em. Dlaczego ostatni? Bo tak się trafiło, że GS idzie pod młotek. Mimo że nie jest jeszcze skończony, bo zostało kilka rzeczy do ogarnięcia. Niestety ja już tego nie zrobię, w sumie trochę też straciłem zapał do tego motocykla. I tak pewne rzeczy dość mocno odwlekałem, a trzeba byłoby się po prostu nimi zająć. A ja jakoś już nie mam trochę serca. Trafia do osoby, która zna się na motocyklach, prowadzi zresztą swój własny warsztat motocyklowy. Będzie to taki motocykl daily, przynajmniej z tego co mówi. Zobaczymy. Teraz tak, jeżeli chodzi o sam motocykl, jeździ, pali, nawet się odpycha, bez problemu. Są pewne rzeczy, które jeszcze nie są zrobione, a po prostu trzeba by się było nimi zająć. Taką największą bolączką tego motocykla to są gaźniki. Niestety, mimo czyszczenia, mimo zestawów naprawczych, są one już dość mocno rozhuśtane, między innymi przez długi postój, jaki miały zaserwowane i przez to, że przez lata w sumie nie było dbane o nie. I gaźniki niestety ciągną sobie lewe powietrze i nie ciągną przez krótce ssące, a bardziej przez przepustnice obrotowe. Tam są w korpusach uszczelniacze, które prawdopodobnie zdechły po prostu, a myjka wypłukała jeszcze brud, więc tam po prostu się to lewe powietrze. Jest lekki problem, ogólnie problem trochę zaczął wychodzić, jak ten motocykl zaczął trochę jeździć i przestał trzymać wolne obroty. Zaczęły one lekko pływać. Podłączyłem swój wakuumetr. Tam jest taka funkcja, która pokazuje wykres, z którego można wywnioskować, co się dzieje. No i jak byk pokazuje, że na pierwszym cylindrze jest cały czas lewe powietrze, na drugim udało mi się to usunąć, ale nadal no pierwszy cylinder, ten gaźnik po prostu leży. Także niestety nowy właściciel będzie musiał kupić sobie nowe gaźniki. Oczywiście on wie o tym, poinformowałem go o tym. Teraz trochę o kosztach. Czy się opłacało kupić GS-a? Zdecydowanie nie. Tak jak z Transalpem w sumie wyszedłem, powiedzmy, że wyszedłem na swoim, bo koszt doprowadzenia go do stanu, jak się okazało, nie był aż tak wysoki, patrząc na ceny trampków, które ostatnio chyba trochę oszalały. Tak z GS-em tak fajnie nie jest. Niestety jest pewien próg opłacalności, jeżeli chodzi o robienie takich motocykli właśnie jak GS, czyli taki bardzo popularny, który można w sumie za grosze kupić. No i ten próg w sumie ja już trochę osiągnąłem. Nowy właściciel będzie musiał zainwestować jeszcze jakąś tam niewielką kwotę.
I jeżeli będzie jeździł tym motocyklem powiedzmy sezon, to mu się to jak najbardziej zwróci, jak najbardziej mu się to opłaca. Patrząc na to, że ja ten motocykl wziąłem, żeby odbudować, trochę na nim powiedzmy, że zarobić, no to tutaj sobie strzeliłem totalnie w kolano. 900 zł, tyle mnie kosztował GS. Niewielkie pieniądze. Ale potem zaczęły się duże wydatki, typu łańcuszek rozrządu 130 zł, opony 320, 260, plus do tego kranik paliwa 230 zł. Z takich jeszcze zestawy naprawcze, zacisku, wszystkie łożyska, uszczelki. W sumie zrobiła się kwota z tego prawie 2800 zł. Przy czym motocykl, tak jak wspomniałem na samym początku filmiku, dalej wymaga jakichś tam inwestycji. Fakt, że wiem o tym, że próbując kupić GS-a do 3000 <coughs> będziemy skazani na same trupy i ulepy, które będą do mega inwestycji. Taki jest rynek, tak? Ale już dokładając tego tysiaczka, powiedzmy 4000, no to już można kupić coś fajnego. W sumie w miarę zadbanego, co nie będzie potrzebowało zbytnio, przynajmniej przez pierwszy sezon, jakichś większych inwestycji. I teraz chcąc sprzedać z jakimś zyskiem ten motocykl, no w sumie co, no nowe gaźniki trzeba wrzucić, to jest jakieś 4 stówki, jeszcze jakieś tam pierdy, żeby go wizualnie doprowadzić, powiedzmy kolejne 3 stówki. Robi się z tego 700 zł i robi się z tego ponad 3,5 tysiąca. No nie warto było. Z drugiej jednak strony nauka, którą wyniosłem robiąc ten motocykl, jakieś tam swoje lekcje, które musiałem odrobić, żeby jakoś uruchomić ten motocykl, no zostaną mi na zawsze, tak więc tu akurat stratny nie jestem. Tutaj nie żałuję, są pewne rzeczy, które musiałem poznać, trochę się nauczyć. Fajna sprawa. To akurat bardzo lubię, jeżeli chodzi o odbudowę jakiegokolwiek motocykla, że można się czegoś nowego nauczyć. Mam nadzieję, że GS będzie cieszył nowego właściciela, nie będzie awaryjny i nie będzie sprawiał jakichś większych problemów. A ja cóż, czy będę szukał coś nowego? Jeszcze nie wiem. Na razie pocieszę się Transalpem i nowym sezonem. WS-ką ostatnio jeździłem. Jeździ, pali, nie ma z nią problemu. Trampek zasuwa kilometry bezawaryjnie. A co nowego się trafi? Zobaczymy. Może w końcu spełnię swoje marzenie o czymś sprzed II wojny światowej. Zobaczymy. Dzięki wszystkim za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.